Magia telewizji. Kto z nas nie zna tego określenia?
O, taka T-Rex teraz nas atakuje. Musimy uciekać!
Na czym polega ta magia? Jej tajemnicę można odkryć, odwiedzając regionalną telewizję lubuską.
To musi być wygłuszone, żeby żadne dźwięki z zewnątrz nie przychodziły.
Po przeprowadzce do centrum miasta jesteśmy jeszcze bliżej waszych spraw i coraz częściej po sąsiedzku odwiedzają nas goście. Nie tak dawno były u nas maluchy z przedszkola numer 25.
Wszyscy znikniemy.
Ta krótka wizyta zrobiła na maluchach ogromne wrażenie. Wielu z nich już zapowiedziało, że w przyszłości chce pracować w mediach. Dzieci poznały wszystkie nasze sekrety, oczywiście te związane z pracą. Zaczęło się od Greenboxa, później prompter i obsługa kamery. Rośnie nam konkurencja. Przedszkolaki to nie jedyni goście. Dziś z samego rana w rolę dziennikarzy wcielili się podopieczni pogotowia opiekuńczego.
Tam mam dokładnie napisane, w jakiej godzinie co ma lecieć i ja to, co mam na kartce, muszę przenieść do komputera.
Wszyscy musieliśmy się zmierzyć z trudnymi pytaniami o każdy detal naszej pracy. W rolę przewodnika po siedzibie regionalnej telewizji lubuskiej wcielił się znany i lubiany, choć niewidoczny na antenie, Piotr Babczyszyn.
Siedzimy na zielony. Jeżeli chcę cokolwiek dodać, to wtedy klikam tutaj, mam różne programy, zakładki.
Młodzież próbowała wszystkiego, dosłownie. Były próby głosu, kadrowanie i montowanie newsów. Wszyscy zgodnie podkreślali, że to ciekawa i ważna lekcja. Każdy też zauważył, co bardzo nas cieszy, jak odpowiedzialną pracę wykonujemy na co dzień. Dla nas to niezwykle ważne i cieszymy się, że Państwo to doceniają. Na koniec po prostu wesołych świąt.